Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu.
Witaj serdecznie. Dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o książce Klucz do podświadomości, której autorką jest Paula Świątek. Jest to publikacja, która w bardzo dokładny sposób opowiada o tym, czym jest nasza podświadomość. Jeżeli miałbym wskazać przynajmniej jeden powód, dla którego warto sięgnąć po tą książkę, to powiedziałbym o tym, że praktycznie podświadomość jest takim najważniejszym elementem, kompasem, który produkuje to, co w naszym życiu się pojawia. Tak naprawdę jeżeli nie okiełznasz podświadomości, nie będziesz na nią pracował, jeżeli nie wiesz, jak podświadomość funkcjonuje, jak ją zaprząc do tego, żeby pomogła nam realizować swoje cele, to tak naprawdę będzie wszystko trudno to wszystko osiągnąć, bo tak naprawdę podświadomość jest tym elementem, który decyduje o tym, czy odniesiesz sukces w jakiejkolwiek dziedzinie życia, czy też nie. Najprościej mówiąc, czasami na poziomie logicznym i emocjonalnym chcemy coś osiągnąć, na przykład chcielibyśmy mieć jakąś pewną sumę pieniędzy, czy powiedzmy chcielibyśmy być autorem książki i logicznie wiemy, że tego chcemy, jesteśmy na to przygotowani emocjonalnie, ale jeżeli przyjrzymy się naszym działaniom na przykład po roku, od tego jak zaplanujemy takie działania, okazuje się, że jakieś dziwne siły powodują, że coś sabotuje te nasze dążenia, że nie wykonujemy pewnych czynności na czas, że na przykład jeżeli chodzi o osiągnięcie jakiejś wolności finansowej, okazuje się, że na przykład po roku nie mamy tego, co byśmy chcieli. I tutaj tak naprawdę jest właśnie ta rola podświadomości, jeżeli twoja podświadomość jest wychowana do tego, że nie wierzysz w swój sukces, gdzieś podświadomie jest zakodowany, wgrany ten program, że jednak nie jesteś osobą godną tego, żeby osiągnąć sukces, to nasza podświadomość w taki sposób wychowana będzie cały czas pracować tak, żeby tego sukcesu nie osiągnąć. Więc dopiero jak się do niej dokopiemy, znajdziemy ten właśnie klucz do podświadomości, znajdziemy język, którym możemy się z naszą podświadomością porozumiewać, dopiero wtedy możemy myśleć o tym, że sukces zacznie pojawiać się krok po kroku. Kolejny powód, dla którego chciałbym Ci polecić tą książkę, to jest to, że właśnie w tej publikacji mamy naukowo wyjaśnione, jak działa prawo przyciągania, w jaki sposób nasz umysł jest tym magnesem, który przyciąga wszystko to, co się dzieje w naszym życiu. Wielu sceptyków, na przykład przed przyjazdem Joe Vitalego do Polski, mówiła o tym, że właśnie, że prawo przyciągania nie działa, że tak naprawdę jest to, mówiąc w cudzysłowie, wielka ściema. I te osoby, które tak myślą, które tak naprawdę nie wierzą w magię prawa przyciągania, mogą w tej książce właśnie doczytać się tego, że kluczem do prawa przyciągania jest właśnie nasz umysł. A żeby tak naprawdę zrozumieć, jak działa ten cały mechanizm w umyśle, musimy dotrzeć do naszej podświadomości. Tak naprawdę, jeżeli logicznie pomyślimy o prawie przyciągania, o przeróżnych pomysłach na osiąganie sukcesu, to logicznie tak naprawdę one nie mają racji bytu. I jest tutaj dużo racji, bo tak naprawdę nie działa to logicznie. Jeżeli dopiero wejdziemy do naszej podświadomości, znajdziemy klucz do niej, to dopiero wtedy możemy zrozumieć te mechanizmy, które gdzieś tak jakby działają pod tą drugą płaszczyzną naszego życia. Czyli tak paradoksalnie z tej książki dowiesz się, że to, czemu tak naprawdę nie poświęcamy praktycznie naszego czasu, czyli nie pracujemy z podświadomością, nie używamy afirmacji, nie stosujemy autohipnozy. Jeżeli tego nie robimy, tak naprawdę trudno jest nam pracować nad sobą, zmieniać nasze przekonanie. Wyobraź sobie, że na przykład od wieku 6 lat do wieku na przykład 18 lat słyszysz od swoich rodziców non-stop parę razy dziennie, że na przykład nie jesteś wystarczająco dobry, wystarczająco dobra, że tak naprawdę nie możesz być bogatą osobą, nie możesz być milionerem, bo zobacz, my całe życie mamy problemy z pieniędzmi. Czy powiedzmy inne takie afirmacje, które dostajemy od rodziców, przez tyle lat właśnie nasza podświadomość jest programowana na tego typu przekonania. Więc wystarczy 10-15 lat doskonale do tego, żeby wgrać naszej podświadomości pewien program. I później już w dorosłym życiu nasza podświadomość, jak pewien powiedzmy program komputerowy, odgrywa to wszystko w naszym życiu. I teraz nie można logicznie tego zmienić, myśląc tylko o tym, ok, jestem człowiekiem sukcesu, bo tak sobie dzisiaj o tym pomyślałem, czy pomyślałam, bo tak naprawdę nasza podświadomość w ogóle w to nie wierzy. Zbyt długo ją programowano na to, powiedzmy na taką psychologię porażek. Więc dlatego fantastycznie, że ta książka się ukazała, gdyż możesz tutaj z niej zrozumieć, jak naprawdę, jak głęboko wejść w swoją podświadomość do tego, żeby zacząć naprawdę zmieniać przekonania, żeby mocno wwiercić się w tą strukturę, która odpowiada za to, czy jesteś w życiu osobą szczęśliwą, czy ciągle czujesz, że coś się dzieje nie tak. Też od razu nie obiecuję ci, że ta książka jest terapeutą, który przeprowadzi z tobą terapię i od razu ci pomoże się zmienić. Po pierwsze, najważniejsze to to, żeby zrozumieć, jak ważnym elementem w naszym życiu jest właśnie podświadomość. Żeby zrozumieć, za ile obszarów naszego życia podświadomość odpowiada. I jeżeli nawet Samodzielnie trudno Ci będzie zastosować te wszystkie techniki, to może przekonasz się do tego, żeby na przykład skorzystać z pomocy specjalistów, skorzystać z pomocy osoby, która jest psychologiem, która na przykład zajmuje się hipnozą i może to pozwoli nam zrozumieć to, że warto jeszcze głębiej zacząć pracować nad sobą. Dlatego ja na przykład polecam Ci tę publikację właśnie po to, żeby zrozumieć to drugie dno, które tak naprawdę rządzi niesamowicie naszym życiem. Przykładowo, jeżeli czasami czujesz się w życiu dziwnie, nie wiesz, skąd się to bierze, wstajesz rano i masz dziwny nastrój, mimo że chcesz myśleć pozytywnie, chcesz się czuć dobrze, to tak naprawdę jest to właśnie język twojej podświadomości. Ona coś ci w tym momencie przekazuje. W tej książce na przykład dowiesz się o tym, jak podświadomość komunikuje się z nami. Dowiesz się, jak możesz dotrzeć do niej samodzielnie, jak stosując autohipnozę możesz dotrzeć do swojej podświadomości. Z tej publikacji także dowiesz się, jakim językiem mówi nasza podświadomość. To jest naprawdę fantastyczna wiedza i zaskakująca, że tak naprawdę z naszą podświadomością możesz się komunikować, ale nie zrobisz tego komunikując się tradycyjnie, tak jak rozmawiasz sobie z przyjacielem czy z przyjaciółką. Więc jest to naprawdę ciekawa pozycja, w którą warto wejść troszeczkę głębiej i zobaczyć, jak funkcjonuje ten najważniejszy mechanizm w naszym życiu, który odpowiada w bardzo dużym stopniu za nasz życiowy sukces lub porażkę. Polecam Ci tą książkę i myślę, że jeżeli ta książka zainteresuje Cię tą tematyką, myślę, że na pewno będziesz chciał lub chciała przeczytać kolejne. Polecam Ci jeszcze raz Klucz do podświadomości. Życzę Ci miłej lektury, życzę Ci tego, żeby te zmiany, które pomoże Ci ta książka wprowadzić, żeby były stałe i żeby pomogły Ci osiągnąć sukces. Dziękuję bardzo. Była to Złota Porada Tygodnia. Pozdrawiam. Mirosław Skwarek. Dziękuję bardzo.
Złote myśli.